Informujemy, że w dniu dzisiejszym składamy do kancelarii poparcia, dowody poparcia mieszkańców Opola dla zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego przy ulicy Podmiejskiej, tak aby nie można było w, w mieście Opolu budować spalarni śmieci. Ja odbyłam bardzo wiele rozmów z mieszkańcami podczas tej akcji. Mieszkańcy opowiadali, jak zbierają śmieci rozwiewające ze składowiska odpadów. To jest żmudna praca. Bo, boi się pan, że nie będzie w stanie już pozbyć się tych pyłów, które, które się będą rozprzestrzeniać. Kawałki większe można pozbierać, a po prostu to, co się będzie wydobywać z tej instalacji, jest e, czymś strasznym. Ludzie chcą się przeprowadzać e, z, z Groszowic. E, Również mieszkańcy ścisłego centrum e, obawiają się. Starsi ludzie obawiają się o swoje wnuki. No, nikt nie chce tego obiektu. Ludzie od nas dowiadują się, że to ma powstać tak blisko Odry. Nie zdawali sobie sprawy z tego, że w ogóle w naszym mieście i przy Odrze znajduje się taka paskudna instalacja do składowania odpadów. Martwią się tym, martwią się środowiskiem, uważają, że to nie jest miejsce na takie działania. Ro- rowerzyści na wyspie Bolko, bo tam też żeśmy zbierali podpisy, są no, zażenowani. Zażenowani tym, że w okolicy ma powstać komin, który będzie po prostu zatruwał to piękne miejsce w Opolu. sześćset podpisów jest na pewno, więcej nawet, ale to w kancelarii urzędnicy dokładnie to zliczą. To jest dużo, proszę Państwa. No, dużo wysiłku nas to kosztowało, żeby, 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 żeby dotrzeć do ludzi, ale ludzie są po prostu, no, w, w, nie, nie wszyscy nawet wiedzieli o tym, że, że taka, taka kon, kontrowersyjna instalacja w Opolu ma powstać.
Chcieliśmy też poinformować mieszkańców za pomocą prasy, że w tutejszym urzędzie w zeszłym tygodniu została złożona opinia naukowa profesora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, doktora habilitowanego Leszka Pazderskiego, wraz z wnioskiem o ponowne rozpatrzenie wydanej już decyzji środowiskowej na tą spalarnię. Opinia pana profesora dowodzi nierzetelności raportu, na podstawie którego wydano decyzję środowiskową. Zawiera ona wiele nieprawidłowości, błędów, błędnych wyliczeń, co za tym idzie zmniejszonych Oddziaływań na środowisko tej szkodliwej inwestycji. Możemy tutaj przedstawić Państwu taką jedną rzecz, bo ten raport zawiera dwadzieścia jeden stron, tam jest kilkadziesiąt punktów, które mówią o jakichś nieprawidłowościach, a tu mamy tylko jeden. Według danych do obliczeń <clears throat> tej inwestycji został przyjęty komin spalarni dziesięć metrów, co skutkuje oddziaływaniem na środowisko na, w promieniu około pięciuset metrów. Czyli no, praktycznie można powiedzieć, zaraz za płotem składowiska kończy się to oddziaływanie. A jak jest w rzeczywistości? <clears throat> W rzeczywistości wiemy, że ten komin będzie miał trzysta pięćdziesiąt, trzydzieści pięć metrów, czyli ten promień oddziaływania to będzie około tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów. I to już obejmuje wyspę Bolko, obejmuje Nutricję, obejmuje Nową Wieś Królewską, no i połowę Groszowic. Także <clears throat> swoim spodziewanym oddziaływaniem ta inwestycja będzie oddziaływać na kilka tysięcy mieszkańców. Nie tak jak tu się pisze, tylko za płot tej inwestycji.
Wspieraliśmy tą inicjatywę od początku. Jako partia odpowiadamy się za moratorium na budowę nowych instalacji do spalania odpadów, dlatego że mamy w Polsce dość takich kominów, w których możemy puszczać z dymem śmieci. W Opolu na pewno pojawią się komentarze zaraz pana rzecznika, pana prezydenta, co zamiast spalarni. No, jest to sytuacja, w której e, absurdalna, w której prezydent i zakład komunalny mówi, że mamy wprowadzić i hodować kozę w salonie e, i padają pytania, na co to zwierzątko zamienić. E, Ja powiem prosto, tą kozę trzeba z naszego salonu definitywnie wyprowadzić. W Opolu nie powinna powstać żadna spalarnia, żaden komin, po prostu tego nie potrzebujemy.
Po raz kolejny w naszym mieście zakład miejski zapożycza się, zapożycza się na wątpliwą inwestycję. Zakład komunalny ma w planie wziąć kredyt na nawet może sto milionów złotych. To jest bardzo duża kwota. Pytanie, jak zakład sobie poradzi spłacając ten kredyt. Czy będzie sprowadzał śmieci z innych miast, z innych województw, czy może podwyższy cenę, za op- podwyższy opłaty za śmieci. Kiedy prezydent razem z WIK-iem brali kredyt na powstanie, na budowę stadionu, my na lewicy mieliśmy wątpliwości, jak zakład, jak wodociągi i kanalizacje w Opolu poradzą sobie z spłatą tak dużego kredytu na tak duży obiekt. I widzimy tego efekty. W tym roku W przyszłym roku będą podwyżki za wodę i obawiamy się, że takie podwyżki za śmieci za parę lat nastąpią. Od bardzo dawna z inicjatywą informowaliśmy, że Opole sobie doskonale radzi, ponieważ Opole jako jedno z nielicznych miast ma cementownie. Cementownie, które spalają śmieci, spalają je efektywniej, spalają je taniej e, i, mm, i, i, wed, i według informacji, jakie otrzymaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego, my już dzisiaj w mieście spalamy e, o wiele więcej, e, o wiele więcej niż miasto produkuje tych śmieci. Więc, więc nie, Opole nie potrzebuje kolejnej spalarni.
Mamy taką nadzieję, że przekonamy włodarzy, aby wycofali się z tego pomysłu i na to przekonanie dajemy te dowody poparcia w postaci podpisów razem z peselami, ze wszystkimi wymaganymi informacjami. No, mamy nadzieję, że obiektywna wiedza na temat gospodarki odpadami przebije się po prostu w mieście i znajdzie się takie miejsce, pole do dyskusji w tym temacie i po prostu, że wszyscy, którzy odpowiadają za miasto, dowiedzą się tego, czego nie przekazali im twórcy spalarni.
Udało się zablokować budowę spalarni w Bielsku-Białym dzięki inicjatywie Stop Spalarni w Bielsku-Białej oraz dzięki oporze mieszkańców. Prezydent zarządził referendum i mieszkańcy opowiedzieli się przeciwko budowie tej spalarni. I to był też przypadek, gdzie ta spalarnia miała być, miała być zbudowana bardzo blisko domów mieszkańców, tak jak tutaj w Proszowicach. Ale zbieranie podpisów to jest jedno, również e, inicjatywa rozmawia z radnymi e, w mieście, to jest raz. I dwa, tak jak pan Adrian tutaj wspominał, e, mamy opinię naukową. Mamy opinię naukową e, o raporcie środowiskowym. Raport środowiskowy został napisany z, e, przez Zakład Komunalny i, i e, profesor Leszek Pazderski w tej opinii wskazuje na bardzo dużo błędów w tym raporcie środowiskowym. A przypominam, że na podstawie raportu środowiskowego będzie, e, będzie mm, decyzja.
Jest.
Jest decyzja środowiskowa.
Wydana już na podstawie właśnie tego raportu, który Jak yy, dowiedzieliśmy się, no jest karygodny, no co tu mówić, został napisany na kolanie, <laughs> można powiedzieć chyba, że przez dyletantów, którzy nie mają pojęcia, co piszą, pomijają coś, coś sobie tam wymyślają, jakieś emitory są, później znikają, ilość samochodów też znika. No, jest tak duża liczba błędów, że studenci by się wstydzili taki raport przedłożyć na jakikolwiek tak. egzamin.
Możemy...
A nie do Rady Miasta, gdzie, no co jest kuriozum, że miasto samo sobie sprawdza dokumenty. I widać, jaka jest rzetelność tego sprawdzenia, że jest praktycznie żadna.
My,
Można tam było napisać różne rzeczy, jakie się komu podobały i zostało to podpisane, zatwierdzone i, i na podstawie tego będzie budowana ta inwestycja, która może się okazać, że jak to zostanie potwierdzone, to w ogóle nie powinna powstać.
my
No my nie mamy czasu, chcemy powiadomić też inne organy na temat, na temat tej właśnie opinii środowiskowej, żeby się dowiedzieli. Przede wszystkim N F O Ś, który udziela pożyczki na sfabrykowane dokumenty, można powiedzieć, bo to nie jest rzetelnie napisany dokument ani nic. No, tylko tyle możemy.
Znaczy, to też jest kolejna e, sytuacja w naszym mieście, gdzie mieszkańcy biorą sprawę w swoje ręce, ponieważ są oburzeni decyzją miasta, tak? Jak przypominam, koło Wyspy Pasieki ma powstać średni, e, średnicówka i mieszkańcy też, e, też, e, też protestują i też opinie, e, opinie specjalistów e, są e, negatywne i jest bardzo, bardzo dużo błędów i bardzo duża obawa właśnie o środowisko. E, I jest to kuriozalne, że w naszym mieście to mieszkańcy muszą e, dokładnie.
Sprawdzać dokumenty, można powiedzieć, za urzędników, którzy tego może nie potrafią, może nie mają takiej wiedzy, no ale ktoś, kto to napisał, kto to wydał, taką wiedzę posiada. I tu jawnie, no, według nas, no, działa na niekorzyść naszą mieszkańców, a na korzyść tych, którzy chcą tą spalarnię postawić, bo to są ci sami ludzie, którzy chcą tą spalarnię postawić, ci sami ludzie pisali ten raport. Czyli ten raport musiał być pozytywny, no bo jaki by miało sens pisanie przez nich tej opinii? A ona jest no, nierzetelna, to jest mało powiedziane.